Siemano, przy sobocie. Ładna pogoda, rano zimno, teraz ciepło. Ja się dzisiaj biorę za takie strzemiona fi 10, kolejne fi 10 i tutaj fi 10. Prawie 2, 3, 3,14, ponad 3 metry to jest jedno strzemiono z dziesiąteczki. Nie wiem, jak to ugnę. To idzie tutaj nad to okno, bo to jest razem z attyką żelbetową, a tam już przechodzi na pół metra. Też dziesiąteczki, to co akurat zaczynam giąć. Tak szybko nie pójdzie jak po dwa. O. I to później wchodzą w te szersze, czyli będzie niżej, jako nadproże. Tak to jest tylko 15 sztuk, bo to chyba co 20. Tych mam tutaj, nie wiem, coś tam. Ileś tam. No i najwięcej będę miał tych tutaj siódemeczka. Też idzie to na metr wysokości razem ze stropem. Attyka żelbetowa. Czyli to będą te tutaj. Także rączka troszkę zaboli. Wszystko z fi 10. To już kręcą na wieniec. Jest towar na wieniec, młody tam tnie. Także tu pokręcą. Mamy kręcenie, kręcenie. W poniedziałek jadę po te stemple. Także już będzie można to poszalować, tak mówiłem, i lecimy ze stropem. No i później wszystko zbroić. O, na garaż pogięte. A tu mamy te nasze maleństwa. To tam prawie na 1,5 metra. A tylko 15 sztuk, które idą nad to okno. Bo to razem z nadprożem. Tam już są półmetrowe. Chyba czy jakoś. Dobra, fajranto. Idźcie brać za porządki koło domu. Do miłego, pozdro.